Speed cups. Jest to gra imprezowa od wydawnictwa Egmont. Tu widzimy, kto w oryginale wydał. Autor bestsellerowego Haligali. Ja akurat tej gry nie znam, przyznam szczerze. No ale ponoć przebój był jakiś. Gra familijna już dla dzieci, tak, młodszych od szóstego roku życia. Przypuszczam, że to będzie rozpoznawanie wzorów, więc może nawet od piątego. Autor Heim Shafir. I tutaj projektantów widzimy Barbarę Spelger chyba i Janifa Shimoni. I oglądamy, co my tu mamy. Szybka gra, tak, dziesięć minut, dwóch, czterech graczy od szóstego roku życia. A mamy na, kart na kartach różne wzory i musimy je odtworzyć. Przykładowo widzimy takie kwiatki, więc tak kolory kubeczków będą. Tu widzimy y, dwa, dwie wieże, tak, bo jedną dla rakiety, jedną dla kosmonauty osobno. A tu mają być obok siebie ułożone. Czyli liczą się barwy, kolejność tych barw i jak są względem siebie ułożone w przestrzeni, tak? Czy obok siebie, czy na wysokość, czy pod kątem, co, co do, z przodu, co z tyłu. I oglądamy tak, kubeczki. Całkiem ładna jakość, to nie jest taki plastik bardzo wyginający się, to jest sztywny, mocny plastik, ładne to jest. Takie, tak na dłoń, tak. Jakościowo fajna, bardzo, bardzo przyjazny plastik, bo twardy. Ja nie lubię takich miękkich plastików. Cztery zestawy widzę. O, miękki plastik to mamy, to mamy tu, tak? To jest miękki plastik. Kubki to jest fajny, fajny, twardy. Więc generalnie to jest na plus. Dzwonek. Dwa. No. Tylko wiadomo w pionie. I karty. W jednej przegródce mamy dzwonek karty. Tu mamy cztery zestawy kubeczków. To jest te Haligali. Też na podobnej zasadzie jak to chyba funkcjonuje. Jakiś Haligali Twist jeszcze było. Haligali Junior. Dużo tych Haligali. E, I tu jeszcze e, w takim zestawieniu. E, bardziej rodzinne niż eksperckie, tak? Imprezowe takie bardziej. Bardziej na szczęście niż na strategii, to jest na spostrzegawczość, tak? Na, na szybkość, to jest dynamiczna gra. No i właśnie spokojna czy błyskawiczna, maksymalnie błyskawiczna. Odkryj kartę, ustaw poprawnie kubeczki, naciśnij, tam uderz w dzwonek.
Karty, tych kart ma być trzydzieści sześć. Kubków łącznie dwadzieścia. Jeden dzwonek, instrukcja. Karty delikatne, cieniutkie karty generalnie. No ale karty leżą, a my się bawimy kubeczkami. Kubki mają być mocne, tak? Czyli tu będą wszystko wieże. Tu będzie w poziomie, też w poziomie. To wszystko w poziomie ułożone. To jest takie bardziej, powiedziałbym, dla przedszkolaka, chociaż... Yy, o, to niekoniecznie, bo to jest ciekawie zrobione. Będzie, ci będzie zielony, potem te trzy na sobie kubeczki i obok niebieski. To jest super pomyślane. To jest te takie, też będą dwie wieże osobne. A tu będzie każdy, każdy osobno się wydaje kubeczek. W środku czarny, tamte dookoła. Tu dwie wieże. Te, to jest kilka wieży, te są super pomyślane. Żeby dziecko trochę takie młodsze pokombinowało, tak? Wieża i dwa luźno obok. To się zastanawiam, jak ułożyć. Ja mam trzy i dwa chyba na nich ułożyć, tak? Tak się wydaje. Tu będą dwie wieże. Tu też wieża i trzy za nim. Dwie wieże, trzy, trzecia, trzeci pojedynczy. No fajnie, fajnie przemyślane. Niektóre trzeba pokombinować. Żółty po środku i te dookoła, tak? Tu będzie w formie wieży jedno. Wieża, wieża i ten obok. I to kto pierwszy, ten lepszy, tak? To jest gra czasu rzeczywistego, real time. Bardzo ładna jakość kubeczków szczególnie. To zwykła cienka karta. Natomiast kubki, bo się kubkami gra, kubki świetne. Proste do układania, ale przez to, że tu liczy się emocje rywalizacji, wyścigu, to przypuszczam, że i będzie się podobać na imprezę starszym i młodszym, tak? Bo tu się ścigamy. Więc niby każdy wie, jak to ułożyć, ale jednak to jest, to jest wyścig i, i tu się liczy te, te ściganie, tak? To jest, to jest ta zabawa właśnie. I, i te emocje, kto pierwszy, ten lepszy. Eee, gra typowo imprezowa, ponieważ no nie ma tu specjalnie wiele co tłumaczyć. E, e, natomiast emocje z konkurowania ze sobą. Speed Cups od wydawnictwa Egmont. Dzięki.